Cześć ekipo, witam serdecznie, Kasper Mi dla Fansportu, a z nami nie kto inny, tylko popularny gonciarz Krzysztof, cześć.
Cześć. Ja, ja jestem mniejszym fanem sportu niż ty.
Ale jednak to ty walczysz, a nie ja.
No właśnie, no tak życie jest niezbadane, nie?
No właśnie, Krzychu, powiedz mi tak szczerze, jak to się stało, że ty się tutaj znalazłeś? Bo gdyby, myślę, że gdyby nie Filip Chajzer, to by doszło w ogóle do czegoś takiego w przyszłości, czy raczej zdarzyła się okazja i po prostu mówisz, dobra, czas coś zmienić w swoim życiu, chcę zobaczyć, jak to jest.
To było w powijakach, jeszcze zanim ja się dowiedziałem o, o Filipie Chajzerze. Było gdzieś, ten pomysł był zaszyty w głowach paru osób, ale no tak jakoś, nie wiem, no taka telenowela się trochę tam rozegrała, nie? Ja też nie do końca wiedziałem, czy to pyknie, czy nie, ale...
A zakładałeś gdzieś, że jednak ten fame w przyszłości któryś jednak się wydarzy w twojej głowie w oktagonie, czy uważałeś, że to nie dla ciebie? No bo jednak było Zapytaj Beczkę, o czym ja też śledziłem jakby twoje poczynania, od youtubera do fightera. Czy to jest odmiana Krzysztofa Gonciarza, czy to raczej taka przygoda?
Nie, to jest kolejne odhaczenie. Ja się czuję teraz, jakbym robił, tak gamingowo użyję porównania, ja się czuję, jakbym robił questy z innej gildii niż wcześniej <laughs> byłem, nie? Bo ja ukończyłem jakieś tam ścieżkę questline filmowca, questline jakiegoś tam, nie wiem, aktywisty trochę w pewnym momencie, e, no też lewaka, na czym się generalnie wypierdoliłem na mordę, nie?
Rozumiem, po prostu przejechałeś się.
Przejechałem się na tej społeczności bardzo. I, e, no i teraz sobie robię questy tutaj tego świata <laughs> freak fightów i też jest bardzo fajnie, nie? Ale ja sobie kiedyś tak pomyślałem, ja kiedyś e, w, e, w następnym życiu będę, wiesz, fighterem, raperem, e, stand-uperem i prezydentem, nie? I teraz do wyboru mogę odhaczyć sobie, którym chcę być.
Słuchaj, przechodząc do twojego przeciwnika, no też dobrze znany w świecie internetu Gimper. Gdy się dowiedziałeś, że to będzie Gimper, to mówiłeś, kurwa, jak fajnie.
Znaczy, czy fajnie, no Gimper takie zawsze rodzi re reakcje typu, no okej.
A, czyli po prostu spoko, ale nie do końca. No.
Reakcja każdej osoby na Gimpera kiedykolwiek, no okej, niech będzie, nie? W sensie nie, nie ma chyba tak, że Gimpera ktoś jakoś lubi specjalnie, albo że nie lubi specjalnie, no to jest...
Po prostu jest neutralny.
No właśnie, no to jest, to, on jest w środku, w środku wszystkiego, nie? Jak wy, taki graf Polaków wyrysujesz, to w, w samym środku jest Gimper. Wystarczy jemu najebać i już jesteś ponadprzeciętny.
No słuchaj, no to teraz masz pierwszą belkę do przeskoczenia w federacji, także jak pokonasz jutro e, swojego przeciwnika Gimpera, no to wskoczysz już na tą ścieżkę, że wiesz, że trzeba będzie kogoś trudniejszego, ale ja zadam ci takie inne pytanie, bo czy jak się dowiedziałeś, że będzie to Gimper i wiedziałeś, że będą te wszystkie konferencje, to bałeś się trochę, że będą wyciągane te kolejne brudy, te wszystko, co się działo przez ostatnie trzy lata twojego życia zawodowego, ale też prywatnego, bo to wszystko, Krzychu, no, ujrzało światło dzienne, wiesz jak było, no co ja ci będę mówił.
Tak. Nie, nie bałem się w ogóle, bo to, ja wiesz, ja już zostałem tak przemaglowany przez ten internet, <laughs> że to jest już, już serio, nie?
No właśnie. Tak naprawdę już nic nie może się wydarzyć, nie?
Ja już jestem wolnym człowiekiem, nie? Tak wygląda wolny człowiek. Jak się zastanawiacie, O co chodzi z gonciarzem, to jest to generalnie wolność, no.
I nie wystarczy tylko ogolić głowy.
No nie, no to jest jakby droga też w pewnym sensie taka spirytualna, nie? Bo
No właśnie wyglądasz jak mnich, nie? <laughs> To naprawdę.
to nie jest przypadkowe, no.
Nie jest przypadkowe? Tak, coś w tym jest.
Nie. Jest, jest jak najbardziej.
Słuchaj, Krzychu, no jak ktoś się mierzy z taką ilością e, hejtu, to nie wiem, czy hejt to jest dobre słowo w, w momencie, i niech to będzie, tak, no że to był hejt.
No jest, jest. No.
I młody jeszcze nadal człowiek, każdy znosi inaczej takie tematy.
Mm.
Wiem, że niektórzy są wrażliwcami, niektórzy mniej. I chciałem spytać, czy ty zniosłeś to bardzo ciężko, ciężko, czy raczej poradziłeś sobie z tym bez bliskich osób, a wydaje mi się, że to jest niemożliwe.
Nie no, miałem bliskie osoby przy, przy sobie oczywiście, więc to mnie spotkało w życiu, znaczy też chcę mie- mieć jasność, co mnie spotkało. Spotkało mnie po prostu potworne pomówienie ze strony osób, które kłamały na mój temat. I to jest jakby przede wszystkim o tym pamiętajmy, nie? E, moja prywatność została gdzieś tam wyrzucona, w ogóle pogwałcone zostały jakieś moje basic prawa człowieka w tamtej sytuacji. No i <laughs> no, jest jak jest, ale nie, bo ja tę drogę przeszedłem szybko, poskładałem się do kupy szybko, odbiłem szybko i poszedłem na wojnę po prostu z tym wszystkim, nie?
Jest jak jest.
Przebiłem się gdzieś na drugą stronę czegoś, bo zostałem dociśnięty tak mocno, że po prostu w pewnym momencie pomyślałem, kurde, ja już w ogóle, ja już mogę mieć totalnie wyjebane, tak jakby, wiesz, w jakieś ograniczanie się, bo efektem ubocznym tego, co mi zrobiono, było przepoczwarzenie mnie do takiego Super Saiyana z Dragon Balla. No dosłownie jakby to jest, to jest, to jest dosłownie to, ale nie, bo to jest, to jest, wiesz, to są wszystko takie metafory z popkultury, ale to jest, to jest pra- prawdziwe są rzeczy, nie?
No właśnie, ja się jutro zapalą włosy, których nie aż na żółto.
Że masz historię jakiegoś superbohatera Marvela, to je, on po prostu jemu, jego życie zostaje po prostu zdruzgotane i on się potem przepoczwarza. No to każda historia tak działa, nie? U mnie też tak było i ja bardzo teraz chcę o tym mówić i pokazywać siebie jako, jako takiego ozdrowieńca z pewnego ciężkiego życiowego procesu, dlatego że ch- chcę to pokazać ludziom, że, że się da. Tak po prostu, wiesz, tak a propos, że, bo ja jestem świadomy, że nie każdy ma tyle siły i nie każdy ma też platformę, odwagę, jakby chcę pokazać ludziom, że można przeżyć coś takiego i poradzić sobie z tym i walczyć o siebie, o swoją rodzinę, o swoich przyjaciół i wygrać. Nie?
Krzychu, kiedy ogłosiłeś, albo Fame ogłosił, że będziesz walczył na P G Narodowym, czyli naprawdę na kosmicznym wydarzeniu, umówmy się, to twoje community, które gdzieś tam milczało, zauważyłeś, że wzrosło, znowu się jakby obudzili w stosunku do ciebie, pisali: Krzychu, powodzenia, jesteśmy z tobą, mimo że milczeliśmy, bo wiesz, ty miałeś olbrzymie community na YouTubie, bo nie wiem, czy większość osób może nie wie, a może większość wie, że ty miałeś naprawdę ogromny kanał na YouTubie, byłeś jednym z pionerów i jakby prekursorów polskiego YouTube'a, wiesz, teraz czasy już poszły, zagalopowały się, zobacz, w jakich my teraz czasach żyjemy, jak to się wszystko pozmieniało, nie?
Mhm. Tak.
I chciałem zapytać o to, czy właśnie czujesz, że jednak ci fani, którzy byli na początku, gdzieś tam się zagubili razem z tobą, ale teraz e, znowu ich czujesz.
Wiesz co, to jest to, to, to community ludzi, którzy rozumieją, kim ja jestem, ono się przepoczwarza w zależności od tego, kim ja jestem, nie? Że jak, że jak ja, no, no dużo było w ciele, no ale też wiesz, moja historia jest dłuższa niż większości influencerów w Polsce, tak jak mówisz, no bo ja zacząłem w dwa tysiące jedenastym, trzynaście lat temu no.
No, powiem ci, że mieli dużo twarzy. No. Bardzo wcześnie.
I robię to i robię różne rzeczy w czasie, no bo tak po prostu ja przechodzę jakiś proces, nie? Czy nazwiemy to jakąś drogą taką artystyczną, czy duchową, czy jakąkolwiek, no po prostu wielu rzeczy próbowałem i wielu jakby tam się realizuje i to wszystko ma sens, jak tak się na to spojrzy i ten, ale bo zmierzam do tego, co, co mówisz o, o społeczności, że ludzie się pojawiają, przychodzą i odchodzą, nie? Moje relacje z moimi dawnymi widzami są czasem jak, jak wiesz, jak z byłymi partnerkami, znaczy już nie, nie mówię <laughs> o skrajnościach, ale, ale w sensie, no to są też relacje, to jest, wiesz, to jest relacja z publicznością, to nie jest relacja z jedną osobą, tylko to jest relacja z setkami tysięcy, którzy na przykład wasze drogi się rozchodzą, albo schodzą ponownie, albo wiesz, przychodzą w ogóle nowi ludzie, którzy myślą sobie, bo teraz dużo takich głosów dostałem, że wiesz, że wow, ja, taki ludzie zaskoczeni, że wow, ja totalnie w ogóle rozumiem, o czym ty mówisz i jakby nie rozumiem, dlaczego to tak do mnie, tak.
Partnerkami. Czyli zobaczyli twoją twórczość wcześniejszą, tak?
Nie, no zobaczyli moją obecną, nie?
Okej, no, no.
Bo wiesz, bo ja w tym roku przed tym ogłoszeniem Fejmu, no to dość aktywnie pocisnąłem takie uwspółcześnione Zapytaj Beczkę, które się nazywa Co do chuja i to jest taki mój obecny, powiedzmy, mój show to jest to, nie?
Podoba ci się w ogóle walki? Podoba ci się trening? To nie taka rutyna, w którą się wbiłeś? Jestem ciekaw, co, co czuje gość, który, nie wiem, może ty wcześniej trenowałeś, skąd ja mogę wiedzieć, ale jak już trenujesz do walki, podoba ci się taka rutyna, wiesz, dostanie gdzieś tam gdzieś tam na sparingu od trenera, czy od sparring partnerów, jak do tego podchodzisz?
Bardzo mi się to podoba i myślę, że bardzo mi tego brakowało w życiu, umiejętności walki, ale też walki w takim niedosłownym znaczeniu, tylko takiej, e, wiesz, takiego ducha wojownika, o. Jak już mówimy o terminach takich trochę duchowych.
I o S S J-u.
No, ale to jest właśnie to, no to jest jakby, wiesz, to po prostu jesteś na, jesteś w walce, dostajesz w papę parę razy i w pewnym momencie czujesz i wchodzisz na wyższy level i, i wiesz, i to jest to uczucie.
Tak, tak. Krzychu, ostatnie pytanie, obiecuję, bo wiem, że też musisz lecieć. No, znowu Wardęga wypuścił bombę przed samym fejmem. Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię, ale znając ciebie, to pewnie wiesz. Pandora trzy, Pandora cztery, Pandora siedem, nie wiem już, która to jest wersja, ale generalnie znowu Krzysztof, znaczy już mówię, Sylwester Wardęga znowu, no, miesza przed fejmem i wypuszcza naprawdę potężne działa, przede wszystkim w stronę Boxdela, też organizacji. Co ty myślisz?
Jeszcze nie widziałem, więc nie, nie, ciężko mi skomentować.
Ciężko cokolwiek powiedzieć.
No.
A myślisz, że jest sens jeszcze wałkowania tych starych tematów, tylko zmieniania ich trochę narracji i dorzucania nowych świadków? Czy wydaje ci się, że ten temat się już wyczerpał? Chociaż on jest dosyć poważny, prawda?
Mnie imponuje to, że Sylwester się jeszcze nie nauczył.
I tym e, pięknym akcentem e, skończymy. Krzychu, wszystkim powodzenia. No i żebyś tam jutro stres nie zjadł, chociaż ty chyba jesteś przyzwyczajony do dużej publiki, co?
Jestem.
Powodzenia.
Dziękuję.
Dzięki.